Jeden chłopak mi napisał na Facebooku, bo zacytowałem właśnie Grzesiaka, zapowiadając, że będę miał gościa ciekawego.
Mhm. Mhm.
I zaraz powiem, co mi napisał. Bo zacytowałem Grzesiaka, który napisał, że brak edukacji w dużej mierze jest powodem biedy, chorób, cierpienia, rozwodów i wszystkich innych smutków, które nas spotykają.
Mhm.
Nie wiem, czy też podzielasz taką opinię?
No myślę, że tak, że jakby wszystko, wiesz, w kwestii tej edukacji to się zaczyna tak naprawdę, bo nie mając wiedzy, nie mając umiejętności, no to nie jesteśmy w stanie wpływać na inne rzeczy, to się przekłada jakby.
I mi pisze taki komentarz. Polska to jednak dziwny kraj. W Anglii brak edukacji powoduje, że jest zero inflacji i pieniądze leżą na ulicy.
Mhm. Czy Polska na pewno jest dziwnym krajem, ale myślę, że zmienia się dosyć mocno. Nie wiem, czy już mamy wywiad i możemy tak?
Tak, możemy rozmawiać.
Okej. Jak najbardziej. Myślę, że warto też obejrzeć przy okazji tutaj rozmowy o Mateuszu Grzesiaku. Warto obejrzeć jego przemówienie, które mam nadzieję niedługo się pojawi w sieci. I będzie to na pewno duże, duże, duże zaskoczenie, dużo emocji.
Mówimy o tym wystąpieniu, które teraz miało w miejsce ten weekend w Poznaniu.
Tak, tak. Mhm.
Byłeś na tym spotkaniu.
Tak. No, było bardzo emocjonalne. Powiem szczerze, że ciężko mi było opanować emocje i gdzieś tam te łzy się pojawiły, bo jeżeli sami zobaczycie, to tak naprawdę jest dużo, dużo emocji w tym przemówieniu. Mówi o wartościach, które są dla nas ważne, dla nas jako Polaków i że nie jesteśmy wcale tak naprawdę gorsi, a możemy czuć się też dumni z tego, że jesteśmy Polakami.
Czy my, Polacy, jesteśmy świadomi właśnie tych wartości, które my posiadamy? Bo my teoretycznie wiemy, że jesteśmy zdolni, że potrafimy robić niesamowite rzeczy, że my, Polacy, tak naprawdę na całym świecie mamy rozsiane gdzieś tam swoje firmy i robimy niesamowite rzeczy. Czy my jesteśmy świadomi tego?
Czy pewnie świadomi jesteśmy częściowo, nie wszyscy, ale część z nas jest świadoma, ale też nie potrafi się właściwie wycenić, czyli jeżeli chodzi o to, że szczycimy się tym, że mamy w Polsce 50% ludzi z wyższym wykształceniem, to tak naprawdę też jesteśmy na zewnątrz odbierani jako tania siła robocza.
Mhm.
No i tutaj jest ta pewna dysproporcja, którą należałoby popracować w tym kierunku.
Zacznijmy od początku.
Mhm.
Co to jest coaching?
Coaching to przede wszystkim rozmowa z klientem, to jest indywidualna praca coacha z klientem, czyli z osobą coachowaną.
Tak naprawdę ma za zadanie to, żeby pomóc klientowi osiągać swoje cele, ale w taki sposób, żeby nie mówić klientowi, jak ma coś zrobić. Czyli różni się troszeczkę od trenerstwa tym, że nie dostarcza tej wiedzy, a pobudza do myślenia, pobudza do kreatywności.
Czyli ja mam ci pokazać drogę, ale nóg ci już nie dam, żebyś sobie sam poszedł.
No powiedzmy, że uczymy, jak posługiwać się wędką.
Coś na tej zasadzie.
Jeżeli mówimy o tym powiedzeniu z rybą i z wędką, to tutaj bym w tym kierunku
Mhm.
poszedł.
A skąd zainteresowanie u ciebie tym fachem, tym rozwojem osobistym?
Co od zawsze interesuję się jakby rozwojem i całe moje życie jest związane z nauką, z poszerzaniem swoich umiejętności. I tak naprawdę wierzę w to, że wszystko, co robię, mogę robić dużo lepiej i prościej, tak? Przez to też szukam nowych rozwiązań i wierzę po prostu w zmianę i w ciągłe doskonalenie.
I po pewnym czasie pomyślałeś, że co, zostanę coachem?
Tak, no myślę, że to troszeczkę przypadkowo też się wydarzyło.
Czy to samo przyszło po prostu?
To samo, powiedzmy, że coaching mnie znalazł i trafiłem akurat na szkolenie, dzięki któremu mogłem stać się coachem. No i w międzyczasie też poznawałem siebie, zobaczyłem, że jest to coś, co już robiłem wcześniej. I tak naprawdę poszedłem za głosem serca, tak, za intuicją.
Mhm.
Teraz wierzę, że był to dobry wybór.
A powiedz, czy tutaj na tej naszej ziemi zachodniej, lubuskiej jest rynek? Jest to opłacalny biznes, tak powiedzmy?
Jeżeli mam być szczery, to raczej nie, z tego względu, że jeszcze tutaj świadomość jest troszeczkę mniejsza niż w dużych miastach.
Mhm.
Generalnie swoją usługę kieruję na zewnątrz, czyli bardziej te duże miasta, takie jak Poznań, Kraków, Warszawa. I tam raczej świadczę usługi przedsiębiorcom, także to nie jest na tą chwilę tutaj jakby punkt, znaczy miejsce, którym nie jest to mój rynek docelowy, ten Gorzów.
Pytam nieprzypadkowo, bo kilka razy jak rozmawiałem na temat coachingu ze znajomymi, to oni wszyscy, mówiąc szczerze, wybuchali śmiechem. Mówiąc, że to jest niepotrzebne, że trenerzy osobiści mówią tak naprawdę truizmy, że to wszystko my wiemy, tego można się nauczyć w szkole i tak naprawdę ja wiem, co jest dla mnie najlepsze.
Dlaczego? No tak, bo właśnie tym się różni coaching od bycia trenerem. Trener to ktoś, kto przekazuje wiedzę, ktoś, kto daje wskazówki i mówi, w jaki sposób należy postępować. Natomiast coach patrzy z innej perspektywy, on pobudza do myślenia, zadaje pytania, których człowiek sam nie jest w stanie sobie zadać, ponieważ my tak naprawdę boimy się wychodzić ze swojej strefy komfortu I często, żeby dokonać zmiany, potrzebujemy kogoś z zewnątrz, kogoś, kto inaczej spojrzy, pozwoli nam spojrzeć z innej perspektywy na sytuację i poszukiwać rozwiązań.
Strefa komfortu, czyli na przykład, nie wiem, czy się stoi, czy się leży, 2000 się należy.
Na przykład.
A jeżeli mam założyć swoją firmę, no to nie wiadomo, co będzie dalej, prawda?
Tak, generalnie nasze obawy, nasze przekonania, szczególnie system naszych wartości, które dziedziczymy gdzieś, może nie dziedziczymy, co wynosimy z naszej kultury, no troszeczkę nam utrudniają moim zdaniem.
Czy ludzie powinni się rozwijać cały czas, twoim zdaniem?
No zdecydowanie, znaczy moim jakby mottem życiowym to jest ciągły rozwój, ja nie widzę innej opcji, ale co nam daje tak naprawdę ten rozwój? Daje nam nowe umiejętności, a przez to, że je nabywamy, możemy stawać się kimś, kim chcemy być tak naprawdę. Też warto sobie zadać pytanie, kim tak naprawdę chcemy być i od tego zacząć, bo często nabywamy umiejętności, rozwijamy się, czy poszerzamy swoją wiedzę, swoje umiejętności, ale nie zawsze idziemy w tym kierunku. Jeżeli nie sprecyzujemy sobie celów naszej wizji końca, tak, dokąd chcemy dojść, to jest to na pewno czasami strata czasu, tak? Czyli trzeba umiejętnie zdefiniować, dokąd chcemy iść, żeby też właściwe umiejętności pozyskiwać.
Często na szkoleniach coachingowych, czy też trenerów osobistych pada pytanie, albo inaczej. Mi kiedyś zadała jedna kobieta pytanie, którą poznałem. Była to nauczycielka jogi. Zaraz na wejściu podczas wywiadu zapytała się, czy wiem, kim jestem.
Mhm.
Takie popularne pytanie teraz, mam takie wrażenie, że to jest pytanie trendy.
Mhm.
Na czasie teraz. Czy ty wiesz, kim jesteś?
No na pewno. Czy ja wiem, kim jestem? Myślę, że tak, wiem, jak siebie odbierać. Ale takie pytanie na przykład, kim w ogóle my jesteśmy jako ludzie, to już zajmowano się tym dużo wcześniej, ponieważ takie, ty mówisz, że to jest dosyć trendy w tej chwili, natomiast już z tego, co wiem, to w latach 50.
Mhm.
Ubiegłego wieku taki lekarz, filozof i laureat Nagrody Nobla nazywał się Albert Schweitzer. Zapytano go podczas wywiadu, dziennikarze zapytali go, co tak naprawdę jest nie tak z ludźmi, i on faktycznie przez jakiś czas myślał, zastanawiał się i odpowiedział, że ludzie po prostu nie myślą, tak? Czyli nie zastanawiają się nad tym, nie próbują poznać siebie, nie dążą do tego, żeby Zbadać, kim tak naprawdę są, odpowiedzieć sobie na te fundamentalne pytania, co chcę robić w życiu, co jest dla mnie ważne. I na takie pytania, na takich rzeczach skupia się też między innymi coaching, ponieważ on nie doradza, nie mówi, kim my mamy być, tylko pozwala klientowi podążać za sobą i szukać swoich prawdziwych wartości.
Rozmawiamy o edukacji. Czy twoim zdaniem tego typu edukacja, edukacja miękka powinna pojawić się w szkołach publicznych?
Moim zdaniem tak.
To dlaczego jej nie ma?
Pewnie opinie są różne. Dlaczego nie ma? Trochę mamy moim zdaniem skostniały ten system edukacji. On, z tego co wiem, zmienia się, ewoluuje. Natomiast wyobraźmy sobie, jak wyglądałoby nasze życie, gdybyśmy już w dzieciństwie potrafili sprawnie wyznaczać sobie cele lub realizować marzenia. Gdzie byśmy byli dzisiaj, tak? Mając tą świadomość i te umiejętności. To pytanie myślę, że też warto zadać gdzieś wyżej, gdzie są osoby, które mają wpływ na to.
Politykom.
Tak.
Może im nie zależy na tym.
Nie chciałem tego mówić wprost.
Ja to powiedziałem.
Okej.
Może tak właśnie jest, że mamy uczyć się życia w systemie i mamy żyć w tym systemie.
Myślę, że jest taka możliwość, że po prostu
Że tak po prostu jest.
tak, że w systemie nie zależy na tym nam, żeby każdy mógł osiągać to, co chce, tak?
Dlaczego tak jest właściwie? Przepraszam, że ciągnę cały czas ten temat, ale nie wiem, coraz więcej ludzi właśnie zaczyna głośno mówić na temat tego, że żyjemy w systemie. Coraz głośniej mówimy o politykach, że jednak oni nie są tacy, jacy powinni być. Dlaczego my tak naprawdę dajemy się na to nabierać?
Czego dajemy się nabierać?
Trudne pytania.
Znaczy to już jest sugerujące pytanie, które bo nie wiem, czy się dajemy faktycznie nabierać, natomiast
No jednak 40% ludzi idzie na wybory i głosuje na tych samych, którzy tam 20 lat temu też pracowali w tym Sejmie.
tak, znaczy to też jest pewnie związane z tym, że no, tak naprawdę politycy reprezentują nas, tak? Czyli my wybieramy ludzi, którzy nas reprezentują.
Mhm.
I oni są odzwierciedleniem tak naprawdę społeczeństwa.
Dobrze, zostawmy politykę. Masz swoją firmę.
Tak.
Powiedzmy o tej firmie, bo ty nie zajmujesz się tylko i wyłącznie coachingiem, ale też masz swoją firmę. Powiedz o niej kilka słów.
Tak, znaczy od ponad 10 lat dostarczamy internet, głównie tutaj rejony Lubuskiego, czyli Gorzów i okolice. A w tej chwili tam dzięki współpracy z partnerami jesteśmy w stanie dostarczać internet również poza nasz region, na całą Polskę.
Oprócz tego zajmujesz się też handlem przez internet.
Mhm, tak.
Skąd pomysł na to, żeby, albo kiedy taki pomysł ci wpadł do głowy, żeby sprzedawać coś w internecie? Bo przecież mogę sobie wyjść do sklepu i kupić wszystko w sklepie.
No tak, z tym, że żyjemy w coraz większym tempie, jesteśmy coraz bardziej wygodni i myślę, że sklepy stacjonarne to już tak naprawdę kończą się powoli i ta epoka jakby dobiega końca, gdzie przez tą możliwość, jaką dają nam zakupy przez internet, że możemy mieć dostęp do szerszej oferty, po drugie do niższej ceny, a po trzecie możemy oszczędzać czas dzięki temu, że nie musimy spędzać go w sklepach. Także no, korzyści z zakupów internetowych jest cała masa.
No właśnie, mówimy o internecie. Internet, takie nowe urządzenie już od iluś tam lat umożliwia nam właśnie siedzenie sobie w domu i kupowania na przykład, nie wiem, butów, bluzki, nawet jedzenia. W którą stronę pójdzie internet? Co będziemy mogli zrobić dzięki internetowi?
Myślę, że nie jestem tutaj, że tak powiem, gotowy do odpowiedzi na to, gdzie pójdzie, bo tak naprawdę ten rozwój idzie tak szybko, że nie jesteśmy w stanie na nim nadążyć, a tym bardziej jedna osoba nie jest w stanie tego zrobić. Także nie czuję się jakby na siłach powiedzieć Ci dokładnie, ale moim zdaniem możliwości są olbrzymie, ponieważ tak naprawdę internet umożliwia nam dostarczanie różnych usług. I weźmy nawet chociażby już takie badania, które są w dosyć zaawansowanym poziomie, takie jak quasi-telepatia, czyli na przykład przekazywanie myśli przez internet pomiędzy dwoma ludźmi.
To tego o tym nie słyszałem.
To wyobraźmy sobie, do czego to nas może doprowadzić, tak? Bo jeżeli dzisiaj zaczynamy, powiedzmy, od przesyłania jakichś prostych myśli, jakichś prostych komunikatów, osoby, mózgi podłączone do sieci internetowej są w stanie przesłać wiadomość i są odebrane w odpowiedni sposób. Dzisiaj to, powiedzmy, jeszcze nie nabrało takiego tempa, tak? Są to gdzieś tam początki, ale to tylko kwestia wyobraźni i czasu, żeby zrobić z tego coś większego.
Pytam o ten internet, bo ja jako człowiek mediów, który już tam pracuje ponad 10 lat w mediach, zastanawiam się, czy na przykład w telefonie będę już mógł słuchać sobie radia. Już właściwie mogę.
No już możesz.
Czy mogę oglądać telewizor? Też w sumie mogę.
Mhm.
Włączam sobie. Czy rzeczywiście tak będzie, że już nie będziemy mieli tego typu telewizorów w domu? Będzie tylko mały laptop i wszystko będzie w takim malutkim telefoniku?
Moje osobiste zdanie jest takie, że znikną urządzenia typu smartfony, komputery, laptopy. Będą to urządzenia, które możemy mieć na sobie, tak? Czy to będą tak zwane wearable devices, czyli urządzenia, które można ubierać dzięki na przykład nanotechnologii. Są takie rozwiązania, że część naszej garderoby może być na przykład emitować obraz i może być ekranem, tak? To jest jedno z rozwiązań. Drugim rozwiązaniem, które mnie interesuje, to są na przykład okulary Google'a.
Tu już o tym słyszałem.
Tak, i teraz wyobraźmy sobie, że możesz dokonywać, nie wiem, czy zakupów, czy po prostu skanować sieć w momencie, kiedy tego potrzebujesz, tak? Jeżeli to sprzęgniemy jeszcze z umysłem i będziemy w stanie kontrolować myślami te urządzenia, no to już będzie takie dosyć mocno futurystyczne, ale myślę, że takie rozwiązania są możliwe, tylko kwestia perspektywy, tak? Czy to mówimy o perspektywie kilku lat, czy kilkunastu, czy kilkudziesięciu.